Święty Dominik z Silos był benedyktynem. Wśród jego licznych cudów znajduje się uwolnienie opętanej kobiety. Pod koniec swojej długiej kadencji jako opat klasztoru świętego Bartłomieja w Trisulti, święty Dominik wygłasza przemówienie w kościele Santa Maria di Canavignano, nawołując wiernych do świętego życia. Gdy kończył homilię, przyprowadzono do niego opętaną kobietę, która gryzła i drapała siebie i wszystkich, którzy się do niej zbliżyli. Do zatłoczonego kościoła wchodzą jej rodzice, siłą ciągnąc opętaną kobietę, która staje się jeszcze bardziej dzika, ponieważ została przyniesiona do kościoła. Głęboko poruszony święty Dominik intensywnie modli się do Pana Boga przez 3 godziny, dopóki nie otrzyma odpowiedzi. Podchodzi do opętanej kobiety i czyni znak krzyża Chrystusa na jej czole, mówiąc: Niech jednorodzony Syn Boży, sam nasz Pan Jezus Chrystus, raczy przywrócić Ci pierwsze zdrowie. Wtedy w jednej chwili kobieta została uwolniona. Święty Dominik z Silos jawi się jako niezwykły świadek Bożej mocy i miłosierdzia, a jego życie jest żywym dowodem na to, jak wielkie rzeczy Bóg może czynić przez człowieka oddanego całkowicie Jego woli. Historia uwolnienia opętanej kobiety to nie tylko opis jednego cudu, który wydarzył się w przeszłości. To opowieść o sile modlitwy, wytrwałości i bezgranicznego zaufania Bogu, które również dzisiaj mogą przemieniać serca i życie. Dominik nie działał w pośpiechu, nie uległ emocjom ani panice, widząc dramatyczną scenę rozgrywającą się na jego oczach. Gdy inni zapewne ulegliby lękowi lub bezradności, on trwał przed Bogiem w cichej, głębokiej modlitwie przez 3 godziny, nie szukał rozwiązania w sobie, nie próbował własnych sił, ale całą ufność pokładał w tym, który ma moc przemieniać wszystko. To właśnie jego pokora, niezachwiana wiara sprawiły, że nie działał z własnej inicjatywy, ale pozwolił Bogu działać przez siebie. Gest uczynienia znaku krzyża na czole kobiety był prosty, niemal niepozorny. Jednak za tym znakiem stała potęga nieba, bo Dominik nie działał sam, ale w imię Jezusa Chrystusa. I w jednej chwili mrok został rozproszony, a kobieta, jeszcze przed chwilą szarpana przez niewyobrażalne cierpienie, została przywrócona do życia i pokoju.
Ta historia uczy, że świętość nie polega na spektakularnych czynach ani na zewnętrznym blasku, ale na codziennym, cichym oddaniu Bogu. Święty Dominik nie miał innych narzędzi niż każdy z nas. Miał modlitwę, wiarę i serce całkowicie oddane Bogu. Miał odwagę, by ufać nawet wtedy, gdy wszystko wydawało się beznadziejne. I to wszystko, aby Boża moc objawiła się w sposób zdumiewający. Każdy, kto dziś zmaga się z trudnościami, kto widzi wokół siebie cierpienie, bezsilność czy zamęt, może odnaleźć w tej historii drogowskaz. Święty Dominik pokazuje, że zamiast próbować własnych sił, warto najpierw uklęknąć przed Bogiem, że w najbardziej dramatycznych chwilach to nie nasza siła zmienia rzeczywistość, ale nasza ufność i wytrwała modlitwa. W świecie, który nieustannie podsuwa iluzję natychmiastowych rozwiązań, święty przypomina, że prawdziwa przemiana rodzi się w ciszy serca całkowicie oddanego Bogu. Jeśli więc ktoś pragnie przemiany, pokoju, uzdrowienia w sobie lub w swoich bliskich, nie musi szukać skomplikowanych środków. Wystarczy nauczyć się tej głębokiej postawy serca, jaką miał święty Dominik. Postawy, w której człowiek staje przed Bogiem nie po to, by coś wymuszać, ale by pozwolić mu działać. Postawy modlitwy wytrwałej, pełnej nadziei i wiary, nawet wtedy, gdy odpowiedź zdaje się nie nadchodzić. Świętość nie jest zarezerwowana dla wybranych. Jest dla każdego, kto pragnie trwać przy Bogu, tak jak święty Dominik, z sercem czystym, wytrwałym i pokornym. Takie serce oddane całkowicie Bogu staje się miejscem, w którym nawet najgłębsze ciemności ustępują światłu Bożej obecności. Tego dnia w zatłoczonym kościele nie tylko jedna kobieta została uwolniona z niewoli ciemności. Tego dnia Bóg przypomniał wszystkim obecnym i każdemu, kto dziś słyszy tę historię, że nie ma takiej nocy, której Jego światło nie potrafiłoby rozproszyć. Nie ma takiego zniewolenia, którego Jego miłość nie mogłaby przełamać. Święty Dominik uczy, że czasami największym zwycięstwem nie jest szybkie rozwiązanie problemu, ale cierpliwe, pokorne trwanie przed Bogiem. Że modlitwa nie zawsze polega na mówieniu. Czasem największą modlitwą jest milczenie serca, które ufa.
To w takiej ciszy, w takiej całkowitej ufności Bóg przychodzi z odpowiedzią. Może nie zawsze natychmiast, może nie zawsze w taki sposób, jak oczekujemy, ale zawsze we właściwym czasie i zawsze z mocą, która przemienia wszystko. Dominik nie był człowiekiem pozbawionym trudności. Jego życie naznaczone było walką, odpowiedzialnością i codziennym ciężarem troski o swoich braci i powierzonych mu ludzi. A mimo to właśnie w tych zwyczajnych dniach, wśród obowiązków, wierności i cichej modlitwy, wzrastał w nim ten niewidzialny płomień. Płomień, który potem stał się światłem dla innych. Każdy, kto dziś czuje się przygnieciony ciężarem życia, kto może widzi wokół siebie chaos, ból lub bezsilność, może wziąć do serca tę lekcję. Może nauczyć się tej wewnętrznej wartości, która nie szuka łatwych odpowiedzi, ale ufa mimo wszystko. Może nauczyć się tej cierpliwości, która nie rezygnuje z modlitwy tylko dlatego, że odpowiedź się opóźnia. I może nauczyć się tego prostego, ale najpotężniejszego gestu. Stanąć przed Bogiem z całym swoim bólem, całą swoją niemocą i oddaniu Mu wszystkiego. Bo wtedy, gdy człowiek odłoży na bok swoje pomysły, swoją dumę, swoją walkę, wtedy otwiera przestrzeń, w której Bóg może czynić to, czego człowiek sam nie potrafi. I w takich sercach Bóg buduje nowe życie. Historia świętego Dominika to nie relikt przeszłości, to nie odległa legenda, to zaproszenie, to ciche wołanie Boga do każdego z nas. Zaufaj mi, trwaj przy mnie, pozwól mi działać. I choć może droga będzie długa, może czasami pełna łez i zmagań, to na jej końcu zawsze czeka światło, pokój, uzdrowienie i nowe życie. O wiele piękniejsze niż człowiek mógłby sobie sam wymarzyć. Tak jak wtedy, w tamtym zatłoczonym kościele, gdy na oczach wszystkich jedna modlitwa zmieniła wszystko, tak samo dziś. Jedna modlitwa, jedno serce otwarte przed Bogiem może stać się początkiem cudu, cudu przemiany, którego świat tak bardzo dziś potrzebuje. Bo cuda rodzą się nie tylko w wielkich wydarzeniach, nie tylko w dramatycznych chwilach, gdy wszystko wydaje się walić. Cuda rodzą się także, a może przede wszystkim w codzienności, w cierpliwym podnoszeniu się po upadkach, w prostym trwaniu na modlitwie, nawet wtedy, gdy serce jest suche i wydaje się, że niebo milczy, w małych aktach ufności, kiedy życie nie przynosi natychmiastowych odpowiedzi.
Święty Dominik pokazuje, że nie trzeba być kimś wielkim w oczach świata, by być wielkim w oczach Boga. Wystarczy wiernie i pokornie kochać. Wystarczy dzień po dniu powierzać wszystko temu, który nigdy nie zapomina o swoich dzieciach. Tak więc nawet w najbardziej szarej codzienności można iść drogą świętości, w prostych słowach modlitwy, w cierpliwym oczekiwaniu, w zaufaniu, które nie gaśnie mimo prób. I właśnie tam, pośród codziennych zmagań, Bóg przygotowuje najpiękniejsze zwycięstwa. Często w ciszy, często niewidzialne, ale zawsze z nieskończoną miłością. Święty Dominik nie miał innej siły niż ta, która płynie z Boga. Właśnie dlatego jego życie przynosi nadzieję każdemu, kto dziś czuje się słaby, zagubiony lub przytłoczony. Bo Bóg nie szuka doskonałości, Bóg szuka serca, które pozwoli mu działać. A wtedy nawet największe ciemności ustąpią miejsca światłu, a tam, gdzie panował ból i rozpacz, zaczyna rodzić się nowa nadzieja. Nadzieja, która nigdy nie zawodzi. Amen.